Co ty robisz?
Zabijam potwory.
Witam was, kochani, bardzo, bardzo serdecznie. Wiedźmin trzy Dziki Gon, oczywiście to ten pan kot. <laughs> Lecimy do Hattoriego, zobaczymy, czy to się udało, bo ja tutaj zamedytowałem, trochę tam polatałem, posprzedawałem różne rzeczy. Jeżeli nie, no to lecimy na... No tam jedną misję mamy tam o potworze.
Witaj, Ejpharze.
Witaj, Geralt. Czym mogę ci pomóc?
No...
Można już odebrać ten miecz?
Tak. Patrz i podziwiaj. Oto miecz nad miecze.
Aha.
Faktycznie warto było poczekać. Dzięki, Ejpharze.
To ja dziękuję za wszystko.
Nie ma sprawy. Mimo wszystko i tak będę chciał zrobić miecz yy, kota, który mi brakuje do rynsztunku.
Chciałbym, żebyś coś dla mnie wykonał.
Taka mała y, rzecz. Czekaj, tylko tak. Najpierw ja bym chciał zobaczyć, coś ty mi tutaj dał. Uuu. Taki niezły ten mieczyk. No, niezły jest. Ale gorszy od mojego, którego, który mam aktualnie. Kurde, no naprawdę? A to jest misja y, dwudziesty któryś poziom, a on dał mi z siedemnastego, trochę lipa. No ale dobra, no dał to, co dał, no kurde. Przedam. <laughs> Tutaj tak, skupię sobie tą mapę, notatki. Gdzie one są? Nie wiem, gdzie one są. Gdzieś tam zaginęły w czasie. To jest gorsza kusza, szkoda. E, to ja mam, powiem wam, dobrą kuszę. No, mam bardzo dobrą kuszę. Jako, jakoś tak mi się fartło, bo powiem szczerze, nie myślałem o tym, że mam jakąś dobrą kuszę, no ale mam. E, tutaj są srebrniaki, ale niewiele są lepsze i to od dwudziestego poziomu, czyli od następnego. To ja naprawdę nie mam się jeszcze o co tutaj bać. I ja bym chciał, żeby on mi teraz zrobił stalowy miecz cechu kota.
Bywaj.
<clears throat> No i mogę teraz do swojej kolekcji dołożyć miecz. I mam całą kolekcję, zobaczcie. To jest tak, stalowy miecz cechu kota, srebrny miecz cechu kota, oczywiście one będą y, potem ulepszane. Zbroja cechu kota, rękawice cechu kota, buty oraz spodnie. I mamy cały komplet. Jeszcze raz wam go o, pokażę. Tak to wygląda. O, tak wygląda stalowy. Ten srebrny, przepraszam. No to mogę do niego podlecieć.
Witaj, Ejpharze.
Witaj, Geralt. W czym mogę ci pomóc?
Chciałbym, żebyś coś dla mnie wykonał.
Znaczy wykonał. Bardziej by mi zależało, żeby ci sprzedać. dwieście pięćdziesiąt, czy go sprzedawać? Sprzedam go w sumie. Nie są mi potrzebne te moce znaki i takie inne pierdoły. Dobra, no to tyle na ten temat. Dziękuję, do widzenia. Moi drodzy, uciekamy. Uciekamy z tego miejsca. Jeszcze tutaj widzę, że kogoś zabito. To nie ja ich zabijałem, ale ja sobie ich pozbieram.
Burza psia krew.
I lecimy, moi drodzy, do drogowskazu i lecimy na zmorę z Kupieckiego Traktu.
Żebyś ty straż do miasta wpuściła. Nie kręcić się tu!
Dobra, moi drodzy, jestem już na miejscu. Widziałem tutaj dwa znaki zapytania. Pomyślałem sobie, że to będzie fajne, żeby je przy okazji yy, dziabnąć. Pomyślałem sobie, że jak je dziabniemy, to się nic takiego wielkiego nie stanie. O, kunika zawołamy. Proszę bardzo. I widzimy się przy znaku. Jak będzie jakiś masakrycznie yy, wygórowany poziom, no to uciekam, nie? Czekajcie, bo tutaj już coś, coś, coś jest, coś jest.
Ale jesteś paskudny.
O, jakaś wataha. Wataha wilków mi się trafiła. Coś... Kurde, myślałem, że jest ich trochę więcej. Ale, je, ale jednak nie. Zobaczcie, jak nam się postać fajnie rozwija, bo na samym początku, ja nie wiem, czy wy pamiętacie, jak chodziliśmy jeszcze po tej pierwszej lokacji, to był taki temat, że ciężko było ubić cokolwiek. Teraz nie mamy już z tym problemu. Gdzie jest ten kuń? O, jest, dobra. A teraz, kurde, yy, bijemy się z całą watachą wilków. Nie sprawia nam to żadnego kompletnie yy, problemu. No po pierwsze różnica poziomu, wiadomo. Ale druga sprawa. Ło! O kurczęson.
Gniazdo drakonidów. Powinienem je zniszczyć.
Dobra, olejek. Patrz. Dobra, jednego udało się uderzyć, zabić. Dobra, może podpalimy i spróbujemy. No, smoczek. Ładne zwierzę, ale no wiesz, to działa trochę tak, że albo ty, albo ja.
Trzeba zniszczyć gniazda, bo znowu się rozplenią.
Tak jest. Ale czekaj, o, właśnie, tego szukałem. Kurde. To tak.
Gniazdo drakonidów. Powinienem je zniszczyć.
Dokładnie tak, Geralt. Powinniśmy je zniszczyć. Teraz sobie ogarniemy to. I tutaj mamy chyba jeszcze
Gniazdo drakonidów. Powinienem je zniszczyć.
dwa naraz. No to pięknie. Pięknie. To jest naprawdę super, kurde, fajne znajdźki i coś. Ale widok.
No, kurde, aż się wystraszyłem. Y
Wiwerna królewska, ależ mi się poszczęściło.
mamuśka? No, pięknie. Czekajcie. Dobra, gdzie on jest? Kurde, uciekł mi, no. A to jest cholernik. Udało się. Kurczęson, ale mnie wystraszył, jak tak wzleciał. Powietrze.
Ale bydle, jak się to to nazywa?
Wiwerna królewska. Zazwyczaj nie są aż tak wyrośnięte.
Utoczyła się, napadając ludzi na trakcie.
<laughs>
Nam wóz przewróciła, a potem pogoniła nas do jaskini. Małośmy nóg nie pogubili.
Jak was zwą, panie?
Gerald z Rivi.
Geralt z Rivii będzie co dzieckom opowiadać.
Czyżbym niechcący zrobił zadanie?
Na pewno ktoś zapłaci za trofeum.
Też jestem tego pewny, tylko wiecie co, zapiszę. No bo oczywiście przegrzebiemy tutaj. Tutaj ten temat. Okej, tutaj zlecieliśmy. Czekaj, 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 coś tu było. A, tu grzyby, ale dobra, grzyby też zbierzemy. Czemu nie? Potem mi brakuje, jak robię różne eliksiry i tak dalej. Aha, i tutaj są też grzyby. Tutaj także są grzyby. Okej, tam jest coś w dole. Może tam zejdę. Wiecie co, ja sobie tutaj wezmę pochodnie. Będzie mi po prostu troszkę łatwiej się tu poruszać. Tu jest jakiś typo, co ma jabłuszko przy sobie. No dobra, okej.
Lecimy dalej. Tutaj też są grzyby. Okej. To jest głęboko. Aha, tutaj byłem. To teraz lecimy tam. Kurde, musi tutaj coś być, wiecie? Nie chce mi się wierzyć, że tutaj niczego nie ma. Tam jest jakiś gościu, też ma jabłko. Tylko jabłko, nic więcej. No, trochę nieprawdopodobne, ale może. Czekajcie, tutaj też są grzyby, tutaj też, a tutaj, o, jest skrzynia. Proszę bardzo. Ulepszone buciki cechu kota. To już mogę zgasić. A teraz muszę się tam wrócić. <laughs> Dobra, muszę się tam wrócić, bo czegoś nie zrobiłem. Nie wiem, ale mi się wydaje, że trofeum brałem. Kurczę. Chyba. No weź się, we, wespnij. Mam nadzieję, że tędy dotrę. Tam, gdzie chcę. Do tych gniazd. Bo tam ubiłem przecież tę wiwernę, nie? Królewską. Tak przynajmniej pamiętam. Tak to widziałem. Czy to będzie jeszcze jakaś y, walka ekstra? A, nie wziąłem. Aha, oni mi się tutaj w gadkę y, ten... No dobra, dobra, to przejdziemy to jeszcze... Nie, nie będziemy tego przechodzili jeszcze raz, przepraszam. Nie, znajdę jakąś inną drogę. Lecimy do ogłoszeniodawcy. No to za chwilę się widzimy. Ja tam sobie dotrę sam.
Dobra, pędem na, na, nadjeżdżam, nadciągam. No jestem. I lecimy do tego ogłoszeniodawcy. No co tam?
Mistrzu Wiedźminie, na słowo, bo może bym zlecenie dla was miał. Zaginęło paru naszych ludzi i...
Myślę, że ich spotkałem. W jaskini na północ stąd. Zaatakowała ich wywerna. Jeden nie przeżył, ale pozostali powinni niedługo tu wrócić.
Psia kość, nie trzeba było się rozdzielać i samych ich puszczać. A ta wywerna, to wyście ją ubili? Samo jeden?
Wasi przyjaciele jakoś nie kwapili się do pomocy. Nie zająknęli się nawet też o zapłacie.
A skąd mogę wiedzieć, że prawdę mówicie?
Możemy razem poczekać, aż wrócą, ale wtedy dorzucicie mi jeszcze opłatę postojową.
Nie, nie trzeba. Jeśliście skłamali, bogowie was osądzą. To dla was.
Dziękuję. Bywaj.
No dobra, no to mamy ten temat załatwiony. O, i poziom od razu nam...
Ty jesteś ten białowłosy?
Tak, to ja. Dokładnie to ja. Tu jest jeszcze coś dla mnie. O, proszę bardzo. Co prawda złamane grabie, ale ja już mówiłem, jak już y, idę i kliknę, to zbieram. Wiecie, to też nie jest tak, że y, chce mi się y, rezygnować, jak już...
Przylazłeś się napawać naszym nieszczęściem?
Co?
Na problemy?
Idź swoją drogą.
Geralt z Rivii!
Na problemy Geralt z Rivii. Yeah.
Ostatnio słabuje.
A tutaj wej- wejdę? No nie wejdę. Kurde, nie mogę do tych wiatraków nigdy dostać się. No i sobie jeszcze polecimy i zawalczymy, ale to za chwilę, zaraz zobaczycie. Zawalczymy sobie yy, przy mordobiciu, nie?
Nienawidzę was wszystkich.
Temeria to żadna Temeria.
No dobra, jestem yy, tutaj, gdzie jestem. Czyli konkretnie tutaj. Yy, pod Nowigradem, po prostu yy, tutaj pod bramą chwały, o tak. Brama portowa, brama chwały i tutaj yy, jest mordobicie. Gdzieś tutaj ten placyk jest, tutaj, tutaj.
Czekajcie, no.
Skąd ta wariatka ma pieniądze, żeby stado kotów wyżywić?
O.
Ruszasz w drogę?
I wiecie co? Zapiszę się.
W pobliżu.
Dobra, jestem zapisany. Jeżeli oczywiście przegram walkę, to wam pokażę. Tam nie myślcie sobie, że, że nie.
Spodziewaliśmy się ciebie. Już przyjmujemy zakłady.
Zostałeś zważony, zostałeś zmierzony i okazało się, że jesteś za chudy. W jakim świecie mógłbyś mnie pokonać?
Przybłęda wygląda na chudzielca, ale pamiętajcie, że w Velen pokonał samego sierżanta.
Czy każdy mistrz Novigradu był takim zarozumiałym kutasem jak ten elf?
Nie, ja jestem pierwszy. Wiesz, dlaczego nazywają mnie krawcem? Zaczęli mnie tak zwać, gdy rozprułem kilku ludzi tymi rękami.
Wiedziałem, że to będzie gówniana historia.
No to co? Zaczynamy!
Przyszedłem tu walczyć z krawcem, więc zaczynajmy.
Mieszkańcy Novigradu, za chwilę będziecie świadkami wielkiego wydarzenia. Przed wami Geralt z Rivii przeciwko krawcowi.
Chodź no tu do mnie. Wujek Durden sfastryguje ci buzię.
Zobaczymy, czy to będzie wygrana, czy będzie przegrana. Może prawdopodobnie będzie to moja przegrana. O, dostałem. Powtórzymy.
A teraz przejrzyj się w lustrze. Tak wygląda twarz sfastrygowana przez krawca.
Ogłasza się wszemi wobec, że zwycięzcą pojedynku został Durden i to on zatrzymuje tytuł mistrza Novigradu.
Dajmy sobie jeszcze jeden raz, bo w sumie mamy poziom. Yy, mamy poziom przecież yy, no niby dwudziesty, ale jeszcze nie miałem tutaj nic poprawione, więc może byśmy, kurde, praca nóg. Ja na razie zainwestuję w tę pracę nóg. To mi na razie nic kompletnie nie da, dlatego że musiałbym to przenieść tutaj. Nie wiem, czemu mi się slot tutaj nie... Kurde, dwudziesty drugi, dwudziesty szósty. Aha, tutaj. A to nie, no to ja bym chciał. Kurczę, a dlaczego nie? No pewnie, pewnie, że tak. No dobra, i zawalczymy, zobaczymy może ta praca nóg, jak to będzie wyglądało. Pogadajmy jeszcze raz.
Chcę jeszcze raz zmierzyć się z krawcem.
<laughs> Nie ma sprawy.
Oczywiście gramy o sto dwadzieścia.
Jestem gotowy.
Walka! Nie palą tych stosów poza murami.
Odsuń się, Geralt. O kurde, ale mnie, powiem wam, przyblokował. No.
Ruszasz w drogę, czy z nami zostaniesz?
No spróbujemy. Nie wiem, niewiele mu to odejmuje.
Nie gadaj, tylko walcz.
No coś, kurde, Geralt, odejdź. Geralt. Dobra. <laughs> Dobra, wiecie co? Przyjadę tutaj może jak...
A teraz przejrzyj się w lustrze. Tak wygląda twarz sfastrygowana przez krawca.
Ogłasza się wszemi wobec, że zwycięzcą pojedynku został Durden i to on zatrzymuje tytuł mistrza Novigradu.
No w sumie zasłużenie.
Czemu nie palą tych stosów poza murami?
Zlał mnie, kurde, jak... <laughs> No, no, no kurde, no miał przewagę, miał y, siłę, był szybszy. Ja jakoś y, tutaj, wiecie co, nie wiem, o coś się blokowałem, bo nie mogłem odskoczyć. A może, może to tak miało być, no nie wiem. Y, Spróbujemy tutaj zawalczyć jeszcze, ale na pewno nie teraz. Dzięki, że byliście, dzięki za łapki, za wsparcie kanału. Trzymajcie się, do następnego.